Hej, tu jestem. Dzisiaj po raz kolejny oczywiście jestem po tej stronie jako operator kamerki. Kamerki, nie kamerki. Można tak powiedzieć, że kamerki. No nieważne. Więc chciałem się z wami w tym vlogu terenowym podzielić moją miejscowością. Oczywiście nie idę tutaj w celach właśnie pokazania miejscowości mojej, tylko po prostu się śpieszyłem, ale że wiem, że vlogi mają troszeczkę więcej wyświetleń, więcej, nie więcej, tak średnio, ale zawsze to coś. Ja tylko postanowiłem nakręcić go w czasie moich przejścia tutaj. Oczywiście, o przepraszam, też to troszeczkę wieje, nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie. No nieważne, jak widzicie kałużę. A otóż to, pewnie się zastanawiacie, kiedy ja to kręciłem, prawda? Bo w czasie, gdy wy to oglądacie, to może nie być kałuż. Bo teraz myślę w czasie... Przepraszam, bo wieje wiatr w moją stronę, więc troszeczkę może na mnie zagłuszać. Pewnie się zastanawiacie, skąd kałuża, a w czasie, kiedy to możecie oglądać lub też w czasie lub też możecie oglądać, albo zostałem to udostępnione, nie ma kałuż, jest tylko słońce. Właśnie. W tym rzecz, że ja to nagrywam 25 marca, a wy to najpewniej i to najpewniej oglądacie 5 kwietnia. Troszeczkę się zaspałem, <laughs> tak gadam do was i idę to tak troszeczkę szybszym tempem idę, to nie jest to łatwe troszeczkę. Ale to nic, damy radę dla was, dam radę wszystko. Dlatego też miejscowość moją omówimy. Myślę, że to będzie troszeczkę dłuższy vlog. Tak mi się wydaje, bo chcę omówić moją miejscowość, jak i też was popytać troszkę. Co i jak. No więc tak, zaczynając od mojej miejscowości, bo najpewniej chcecie wiedzieć, jak to wygląda. Zaczynając od mojej miejscowości, nie jest ona za bardzo duża miejscowość. Jest to... A, zresztą nie będę mówił wam miejscowości, bo zamierzam pod koniec tego vloga umieścić kilka zdjęć. Kilka zdjęć dotyczących właśnie mojej miejscowości i tych dróg i w ogóle. Więc taki vlog zdjęciowo-filmowy. Więc nie martwcie się. Co jeszcze? Pomyślmy.
No i zapewniam was, że będzie coś tam, powiem później o filmikach, ale tak teraz o miejscowości. Jest to mała miejscowość na zachodzie, chociaż nie chciałbym właśnie tu mieszkać. Najprawdopodobniej po dłuższym czasie się przeprowadzę do jakiegoś większego miasta, gdzie prawdopodobnie mogą być właśnie koledzy z branży filmowej, znaczy się, czyli youtuberzy, tłumacząc sobie. Ała, już mnie ręka boli troszeczkę. A, pozwoliście sobie, wyprostuję troszeczkę rączkę. Tak. O. Dobra. Troszeczkę lepiej. Złapię troszeczkę inaczej kamerę. No więc najpewniej będą zdjęcia z głównej ulicy mojej, bo właśnie nie mam właśnie potrzeby iść, ale z powrotem, jak już będę miał więcej czasu, najpewniej pstryknę parę fotek kościół od razu zrobię wam, żebyście mogli widzieć. Oczywiście możecie, na końcu zdjęcia będzie znak z miejscowością. Tu możecie sobie wpisać tę miejscowość online i wyświetlą wam się kamery. Kliknijcie i możecie obserwować moją ulicę, więc bez żadnych problemów możecie obserwować ją. No. Więc jak już wspominam, no to o miejscowości. No. Co mogę jeszcze wspominać? Że się mogę przeprowadzić, to mówiłem. No to co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Znowu mnie ręka zawalała, przepraszam. Inaczej troszeczkę złapię. Jak troszeczkę gorzej będziecie widzieć, to przepraszam, ale mnie tak boli ręka dzisiaj. Strasznie dzisiaj dużo w szkole było pisania. Ach, masakra. Po prostu. A jeszcze jutro to roboty, to wiecie, tak dorobić czas trzeba. W sumie, bo gotówki brakuje. A gotówka się przyda na nowego peceta. Właśnie już niedużo mi brakuje tej gotówki.
Więc <clears throat> nie przejmujcie się. Więc będzie dobrze. No, wkroczyłem w temat informatyczny, więc jakbym coś mi się jeszcze przypomniało o miejscowości, to właśnie dopowiem wam w trakcie. No więc tak, wiecie, że Minecraft Forteca, Hitman Absolution, Far Cry. Far Cry był na moim kanale? Chyba był na starym moim kanale, ale Far Cry, Hitman Absolution, ale ktoś ładny domek sobie zrobił, popatrzcie. Studnia. Wow. Nice. No nieważne, wracając kamerka, wracając do tematu. Kupuję nowego peceta, tak? I będzie wszystko lepiej działało, bo będę mógł sobie dorzucać to, co ja chcę, kiedy chcę i gdzie chcę. Troszeczkę dziwnie to zabrzmiało, ale przepraszam, przepraszam. Nie chciałem wkroczyć w te tematy, ale dobra. Więc tak, wiecie o tym, że Minecraft Forteca, Hitman Absolution, Far Cry 3 zostało zawieszone, zdjęte z YouTube'a, z mojego kanału i pojawia się od ostatniego czasu Minecraft Solo pojawiał się. Ale jak również wiecie, została zawieszona seria, a później została zdjęta koniec pierwszego sezonu. No więc, tak sobie mówiąc, dobrze czy źle? Dla jednych dobrze, dla jednych źle. Chwila ciszy była. Chwileczkę myślałem, bo zastanawiałem się nad czymś, więc chwilkę ciszy musiałem, nic nie mówiąc, wiecie, no, myśleć o co myśli człowiek myślący mówi na głos, co chce powiedzieć. No nieważne, no, ale chyba będziemy kończyć, no. Tak, została zawieszona ta seria, tak, Minecraft Solo. Czekajcie, bo źle poszłem znowu. Patrzyłem się w stronę, którą trzeba iść, a źle poszłem. Tutaj jest ten dom, dobra, świetnie. Okej, mówiąc, czekajcie, bo się zamotałem już. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pójdę tędy. To nie choja. Nihuhu. Dobra, tędy jednak. Dobra. No to i zamyślony jestem troszeczkę dzisiaj, taki roztrzepany. No wiecie, no trzeba to trzeba zrobić.
No przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jestem troszeczkę zamotany dzisiaj. Jeszcze się śpieszę. Jestem troszeczkę spóźniony. No to przepraszam. Nie chciałem, ale powoli będziemy kończyć, bo skończył mi się temat już do rozmowy z wami. Aha, jeszcze jedno. Prosiłem właśnie, proszę was, prosiłem, nie prosiłem jeszcze, bo proszę was właśnie, żebyście ocenili mój kanał pod tym vlogiem. Z łapkę do góry, jeżeli chcecie. No i również czekajcie, bo będzie mnie zagłuszał. No jasne, skutery. Szczerze, nie ma nic przeciwko nim. Sam mam. Wiecie, taki rajdowiec jestem skuterowy. Ale to nieważne. Samochód. Znowuż mnie zagłuszył. No nic, nic, myślę, że to będzie ładnie czytelne. A, no i widzicie, jakieś takie proste, prostackie intro zrobione na szybko, aby było, żebyście mogli, żeby się mógł jakoś ten vlog zacząć, nie? No, tak pyk, obracam się to do góry, ciu, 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 tak kamerą macham, bu, bu, bu. No wiecie, tak prostacko. No. O, ktoś se tu zboże posiał. Nie wiedziałem. O. Nauka jazdy. O, ktoś tu się buduje. Ktoś tu rozbudowuje. <laughs> Dziwnie to troszeczkę, no dobra. A ktoś tu se niezły domek zrobił. Dobra. 11 minut vloga. Tak. O czym ja tyle gadałem? Powiedzcie wy mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, no nieważne, tak. A, tak. I 7, 10 kwietnia, 7 do 14 najpewniej. Najpewniej do 14 kwietnia. Kwietnia? Bo mi się mylą znowu. Kwietnia, kwietnia, tak, 14 kwietnia powinien ruszyć sezon Minecraft Solo oczywiście. Przystańmy tu na chwilę. Mam jeszcze chwilę. Powinien się rozpocząć sezon Minecraft Solo. Sezon 2. Numero 2. Jak to mówią. Sezon drugi. A to dlatego pierwszy właśnie był przez komentarz z 5 odcinka. Sprawdźcie sobie, jak chcecie. Łapka do góry, bo sam w dół mam. Nie to, że żebym żebrał albo coś. Ale tak. Kończyć pomału, bo jeszcze śpieszę się na tej ulicy. Bo tak przeszłem naokoło jeszcze. Wiecie.
Przeszłem dla was specjalnie naokoło, żeby tak boczną ulicą przejść. To jest taka jedna z głównych, tak co prawdę mówiąc. Więc teraz już nie mam za bardzo czasu. Że nie wiem, która jest godzina już, kurczę, czekaj. O kurczę, jestem porządnie spóźniony. Nie wiem, czy zdążę jeszcze dojść. Prawda, ale tak dla was specjalnie szybciutko, szybciorem te 15 minut postarałem się zrobić. Więc pomalutku koniec ten vlogasek. Powiem wam tak, oceniajcie mój kanał, co powinienem zmienić lub co powinienem zmienić, co powinienem dodać albo zmienić. No również piszcie. Kurczę, taki jestem dzisiaj zakręcony, no jejku. Piszcie, dobrze, piszcie w komentarzach, jak ja bym gry mógł też zacząć, prawda? Bo no, konkretnie nie mam nic na myśli. Na razie tylko ten Minecraft solo sezon drugi mam na myśli. A ja myślę... Kurczę, samochody jeżdżą, ojejku, ojejku. Dobra. Kończę tego vloga, bo już 14 minut nabiło, a ja nie chcę przekroczyć 15. Nawet o sekundę. No więc tak. Powiedziałem, to powiedziałem. Tak. Aha, i jeszcze tak w 30 sekundach powiem, dlaczego Minecraft solo sezon drugi do 14 kwietnia. A to, że będę testował paczkę, czy działa, ilość FPS-ów, czy jest taka większa. No strasznie mało miałem na tamtym komputerze, 20 sekund, no dobra, tak szybciorem. I czy mają dobrą ilość FPS-ów, prawda? Czy wszystko działa jak należy przy nagrywaniu, to, bo sprawdzam w ogóle. Więc tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie mojego vloga, no i trzymajcie się, no i pa pa!